No, siemanko, z tej strony Łatkapl i przychodzę dzisiaj do Was z recenzją o tej pięknej klaczy hanowerskiej z dwa tysiące szesnastego roku o imieniu u mnie, ona się nazywa u mnie Afrodyta. No tutaj, no to zaczyna się z pyska, to ma tutaj taką piękną, prawdopodobnie kwiatka. Halo, no kwiatka. Albo krowo to wyglądało w stylu bardziej kropelki, no to taką ładną, co mi się podoba, pysk taki szary. Te przejścia z pyska na główkę, ładnie to wygląda. To ma tak mięśnie zaznaczone. O, spróbuję wam pokazać blisko, ale ostrość ta. No tutaj takie piękne mięśnie, pod okiem też piękne czarne oczy, uszy. To jej grzywa jest zapleciona w takie specjalne koreczki z różowymi gumkami, co według mnie do niej bardzo pasuje. Potem tutaj też są tak mięśnie przy szyi. Są mięśnie. Tutaj są kopyta z czarnymi takimi końcówkami, co często się można zauważyć u gnatych koni. Kopyta ma takie bardziej szare. Właśnie. Jest taki, można powiedzieć, w chodzie stępu, bo to tego nie można nazwać nikusem. Ogon ma rozpuszczony, długi, czarny. Na kopytach ma gdzieniegdzie zaznaczone mięśnie. To przejścia na kopytach też są całkiem nieźle. Nie złe. Złe. Tutaj na brzuchu ma te napisy, no i datę powstania, no to, to z dwa tysiące szesnastego roku. No. I tu akurat widać, że to jest klacz. Ona jest jaśniejsza na kamerze, bo na żywo jest taka, taka ciemniejsza. Tutaj ma tą kłodę, którą można nazwać klatką piersiową. Tu ma takie mięśnie mocno zaznaczone, co mi się w niej bardzo podoba. No, nie wiem, co jeszcze tak powiedzieć na krótko. No pysk, no, tak jak na Hanowery przystało. Zakupiłam ją z właśnie z tą wałachem i źrobakiem, który już była recenzja na kanale. Mm, to znaczy, że jest powstała z Chin. No, wyprodukowana w Chinach. Ale sześć to niemiecka firma. Tutaj ma jeszcze mięśnie. Te przejścia u niej na kopytach, na pyszczku i to, to można, nie wiem, czy to można nazwać taką kwiatkiem, to bardziej kroplelką. Jest piękna właśnie tam. Ona, te włoski wyglądają tak realistycznie, są tak idealnie realistycznie właśnie pokazane.
Zobaczcie. Wygląda tak bardzo realistycznie. Mm. Dodatek Hanower, na Hanowerze cały jest to tak trochę ścięty. Ale te mięśnie są bardzo dobrze zaznaczone. Choć ich według, przynajmniej w mojej opinii, jest trochę za mało jak na taki mold. No konie mają ewidentnie więcej mięśni. Tutaj ścięgno też jest nie, dobrze zaznaczone. Ale według mnie bardzo, ale to bardzo brakuje tutaj mięśni. Jest ich według przynajmniej w mojej opinii mało. Dajcie znać, ale będą komentarze odłączone. Natomiast może być mięśni, ja bym dodała chyba trochę więcej. No, no ale i tak nie będę narzekać, jest piękna. Ja bym ją do jakiegoś innego serialu wykorzystałem. Niestety w serialu, który był już pierwszy odcinek, nie wystąpi, bo nie miałam dla niej roli. No ma piękne tutaj czarne oczka. No, bardzo ładne. Tak jakby było, wygląda trochę chyba smutna. No, że to ma czarny, to jest takie szare, na, na, było ciemno-szare. Prawie że czarne. No, wygląda przepięknie. Środek uszu jest taki, można powiedzieć, taki bardzo taki czarno-brązowy. No, co mi w sumie trochę nie przeszkadza zbytnio. To ma kawałek takiej grzyfy właśnie, który spada. No tutaj tylko trochę jest niedomalowany ogon. Bo tu widać to właśnie brązowy. Ale no nie będę się czepiać. Tak jest świetnie zrobiona, wymodelowana. No, jest taka piękna. Nie wiem, co jeszcze w sumie o niej powiedzieć. No raczej już nie będę się czepiać. Ma podkowy na sobie i widać chyba, że ma wyrobione strzałki. Nie wiem, czy osas to złapie. A tu widać, że jest ta strzałka wyrobiona. No tutaj strzałkę wyrobili. I ma podkowy na sobie takie srebrne. W sumie też jest bardzo pięknie. I to kopyto, to mi zrobiła takie no, no bardziej czarne, bo Mm, choć konie bywają takie już w sumie. Nie będę się już jej czepiać zbytnio. Skończę już ten odcinek na tym, na tych kopytach i podkowie, podkowach. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale. Prawdopodobnie albo z recenzji, albo z odcinka serialu. Więc jeszcze pokrótce mówiąc, wypatrujcie właśnie drugiego no, odcinka serialu Zagubieni. Narka.